Siema widzowie, witam ponownie na kanale Towarzysze. Tym razem tylko jeden z trzech towarzyszy, ale cóż, tak czasem bywa. Mamy niedzielę, 19 lutego i co, w ramach ferii na tym odcinku polecę sobie do Aten. I to będzie taka luźna relacja z tego wyjazdu, taki vlog, mam nadzieję, że się spodoba. To pierwszy tego typu film na naszym kanale, także co, zapraszam do subskrypcji oraz do oglądania. Okej, generalnie to ogarnąłem sobie taką swoją bucket listę na ten wyjazd i na tej bucket liście, na tej liście rzeczy do zrobienia, które jakby muszę zobaczyć, to na pewno będzie odwiedzenie tej góry, takiej Akropolu, takie najsłynniejsze chyba miejsce w Atenach. Kupienie sobie znaczka pocztowego z Grecji, bo zbieram znaczki pocztowe, oraz odwiedzenie tego Hard Rock Cafe, to jest taka sieć restauracji powiedzmy na całym świecie i zawsze, zawsze, zawsze lubię sobie tak odwiedzić, jak gdzieś jestem po prostu. To my już wylądowaliśmy w Atenach. Pierwsze co zrobiliśmy, poszliśmy na miasto. Pierwsze wrażenia to fajna pogoda, bo w Polsce mieliśmy deszcz i chyba 5 stopni, a tutaj jest 20 stopni i w sumie słoneczko, lekki wiatr, ale fajnie. Z lotniska przyjechaliśmy metrem do centrum, zajęło to jakieś 30 minut, coś takiego, ale bardzo wygodnie. No i co? I tutaj zaczyna się ten vlog z Aten, także zobaczymy, co uda się jeszcze nagrać. Będziemy tutaj chyba jeszcze 3 dni, tak? To jest taki trzydniowy wyjazd, więc no, mam nadzieję, że wam się spodoba. I tyle. Pierwsze co zrobiliśmy, to dotarliśmy pod pierwsze miejsce z naszej bucket listy, żeby od razu je odhaczyć. To jest Hard Rock Cafe. Trochę głodni po podróży, więc co, zaraz sobie wejdę, znowu jakiegoś burgerka. No i co, no i 1 na 3 z bucket listy już mamy. <laughs> Jeszcze z dwie rzeczy i co, lecimy. Generalnie Ateny są takie całkiem czyste, lecz często zdarzą się jakieś brudne ulice. Ale co mi się podoba, to to, że fajnie tutaj potrafią czasem wkomponować takie starożytne budowle, żeby ich wiadomo nie niszczyć, tylko zostawić do oglądania na dalsze pokolenia. Właśnie fajnie czasem wkomponowują w nowoczesne budownictwo.
Okej, wczoraj po tym hard rocku w sumie byliśmy trochę zmęczeni, więc wróciliśmy do hotelu, a dzisiaj już mamy drugi dzień. Plany na dziś to pójść na ten Akropol i chyba też będziemy na meczu Ligi Greckiej, ale też nie wiadomo. No i co, jesteśmy teraz w dzielnicy Plaka, to jest taka podobno starożytna dzielnica, jakaś taka tutaj najsłynniejsza. Jak widać tutaj, nawet w Grecji możemy spotkać polskie akcenty. Ta pomarańcza z przed chwilą żeśmy zrywali. Szczerze nie wiem, czy tak można sobie zrywać, ale zrobimy sobie właśnie test smaku. Ładnie pachnie, no też czuję, że ładnie pachnie.
Pierwszy. Czyli będzie dobre.
Mają całe klejące łapy.
Taka. Dobra.
Takiego kwaśnowego. Weź sobie spróbuj. Nie, dobra, weź. Znajdujemy się teraz pod Panteonem. Chciałem tutaj powiedzieć coś bardziej merytorycznego, ale niestety nie za bardzo. Nie jestem ekspertem w tej dziedzinie, ale jest to taka główna atrakcja w całych Atenach, jak i pewnie Grecji. No i co? A, fajna sprawa, do 25 roku życia wstęp jest za darmo. I pamiętajcie, żeby nie pić tutaj takich napojów. Jak kupicie sobie na przykład właśnie butelkę jakąś, to musicie ją schować, ponieważ jak ją tylko wyciągniecie, zaraz wyłania się jakaś pani, nie wiadomo skąd, i mówi, że zakaz picia.
Chowaj.
Także pamiętajcie, to jest najważniejsza rzecz, najważniejsza zasada, jaka obowiązuje w tym miejscu, zakaz picia jakichkolwiek napojów. Co to jest? A nie wiem. No to jesteśmy teraz na tym, jak to się to wzgórze się nazywało?
Pentagon? Nie.
Nie.
Panteon.
Ale wzgórze.
Akropol.
Akropol, okej. No to jesteśmy teraz na tym Akropolu. I tak się zastanawiam właśnie, jakie to jest niesamowite, że w starożytnej Grecji, tam starożytna Grecja, ile, z 4000 lat temu? 3000 lat temu? Strzelam. Że dali radę wznosić takie duże, duże kamienie na wysokość, no kilkuset metrów, to trzeba powiedzieć. I też to, co oni tam wymyślali, bo na przykład słyszałem, że w starożytnej Grecji wymyślono na przykład drzwi przesuwne, co pokazuje, jak bardzo rozwinięci byli. I w sumie też pokazuje, że jak mało się rozwinęliśmy od tamtego czasu, skoro już wtedy mieli drzwi przesuwne, a jak to wiadomo, mamy teraz cywilizowany, nowoczesny świat, ale jakby na to popatrzeć, to dużo się nie zmieniło wcale. Jesteśmy teraz w kolejnej atrakcji, czyli Muzeum Panteonu. W poprzednim, właśnie dzięki temu, że tutaj przyszliśmy, to dowiedziałem się, że budowa Panteonu rozpoczęła się jednak W roku 4000, nie, 483, coś takiego, przed naszą erą. Także w poprzednim materiale się pomyliłem lekko z wiekiem tejże budowli. Jak kogoś interesują skałki, tam takie powiedzmy posągi starożytne, to serdecznie polecam. No, ja tutaj ekspertem ani znawcą nie jestem, ale na przykład warto przyjść chociażby dla takiego widoku. No photo. No photo w muzeum, no photo. Wracaliśmy właśnie z tego muzeum Akropolu i natrafiliśmy na taki stadion starożytny chyba, na którym odbywają się i odbywały, nie wiem czy dalej, olimpiady sportowe. No i zrobimy sobie taki krótki bieg, żeby zobaczyć, jak czuli się prawdziwi sportowcy podczas olimpiady. Viva la Polonia! Jesteśmy właśnie przed meczem greckiej ekstraklasy. Gdzieś wam się tu wyświetli na ekranie, jakie to drużyny, bo szczerze mówiąc ciężko mi powiedzieć. No i co, wchodzimy już powoli na stadion. No już jesteśmy po meczu, gdzieś tu wam się na ekranie wyświetli wynik, jaki padł w tym meczu. No coś tam, nie nagrałem w sumie nic na tym, że tak powiem, na tym spotkaniu, bo jakoś tak nie wiem, za dużo się nie działo. Mało było jakiegoś kibicowania. Liga grecka, bym powiedział, że taka na poziomie polskiej ekstraklasy chyba. Ciekawostek to poszliśmy do klubowego sklepu na stadionie i tam spotkaliśmy szalik z 2019 roku Legia Warszawa versus ten Atromitos, co coś tak powiem grał w tym meczu. No i generalnie mecz całkiem w porządku, taki do obejrzenia na chillu wieczorkiem. Witam w trzecim dniu w tej pięknej aurze. Znaleźliśmy fajny taras do nagrania. Co? Plany na dzisiaj to na pewno znaleźć ten znaczek pocztowy. Wczoraj się nie udało, już patrzyłem w kilku miejscach, więc raczej nie będzie to za proste, bo chyba znaczki po prostu wychodzą z mody już w takich krajach bardziej cywilizowanych.
No co, no postaram się to znaleźć. Pogoda dzisiaj fajna, 20 stopni, idealna na krótkie spodenki i właśnie koszulkę z bluzą. No i w sumie na dzisiaj nie mam jakichś takich większych planów, dlatego zobaczymy, co dzisiaj będziemy robić. Ciężko mi przewidzieć. Ustaliliśmy, że jeszcze dzisiaj pojedziemy sobie na plażę w Atenach i po drodze zobaczyliśmy, że tak powiem, stadion Olympiakosu, więc macie taką wstawkę do kontentu, do vloga. Że tak powiem, wiem, że ogląda mnie dużo moich kolegów oraz też może obcych, którzy jakby interesują się piłką nożną, dlatego to dla was. Dotarliśmy do takiego mini portu, to jest Pireus, czyli takie miasteczko pod Atenami, ale raczej zalicza się do aglomeracji Aten. No i to jest taki mini port. Jest dużo restauracji, ale nic poza tym, więc tak można przyjść, wpaść chyba głównie dla ładnych widoków, ale też można ładny, fajny obiadek sobie zjeść, ale też nie ma takich atrakcji turystycznych jak w innych na przykład takich miastach nadmorskich. Teraz wracamy już do centrum i no i co, no i gówno. Będziemy tam sobie szukać znaczka pocztowego, bo dalej niestety jest mocny deficyt, nikt go nie posiada, ale nie poddajemy się, jakby to jest na bucket liście, więc to jest priorytet. No. Generalnie tutaj w Atenach warto też jeździć metrem, bo jest całkiem rozwinięte, chyba z 5 linii, coś takiego, albo 3. 3. Może jednak 3. I w sumie wszędzie, gdzie by się chciało, to można dojechać, bo odległości są bardzo duże, więc nie warto chodzić na piechotę, bo no, męcząca sprawa. A te Ubery i taksówki to wiadomo, overall po całej wycieczce to wyjdzie bardzo dużo. Tutaj można na przykład kupić bilet 3-dniowy i po prostu to się bardziej opłaca. Thank you, thank you. Bye. Okej, kupiliśmy takie znaczki, taką kolekcję. Niektóre są poprzybijane, ale to, że tak powiem, to nie chodzi o wartość taką cenową, tylko taką bardziej kolekcjonerską, żeby mieć sobie pamiątkę, nie? Ale fajnie, bo wszystko z bucket listy załatwione, więc jestem zadowolony. No i co? Wyjazd można zaliczyć na pewno do udanych, bucket lista spełniona. Dziękuję, do widzenia. Przeczytałem dosyć niedawno, że w Atenach prowadzili taką ciekawą rzecz, że w samym centrum, żeby ograniczyć pewnie emisję tam spalin czy coś i ograniczyć ruch ogólnie samochodów, to zrobili tak, że w dni parzyste tygodnia, w dni parzyste mogą jeździć po tym centrum tylko samochody, których rejestracje kończą się jakby na liczbę parzystą i oczywiście w nieparzyste dni na odwrót. I w sumie na ten dzień, to już trzeci dzień, nie mamy nic więcej zaplanowanego. Już raczej sobie powoli wracamy do hotelu, pewnie jeszcze wieczorem wyjdziemy coś zjeść, bo jutro samolot jest chyba o 10 czy coś takiego, więc musimy wstać chyba o 6.
To już niestety ostatni dzień naszego wyjazdu. Jesteśmy już na lotnisku, mamy godzinę 9, dlatego z dzisiejszego dnia w sumie nic nie nagraliśmy poza tym zakończeniem. Ale chciałem jeszcze zrobić taką ocenę całego wyjazdu, żeby tak sobie obiektywnie, znaczy subiektywnie, swoim zdaniem, ocenić my takie cztery kategorie, pod względem których będę oceniał. Pierwszy to jest miasto. Miasto samo w sobie dam 8 na 10. Ulice całkiem czyste, wiadomo, to zależy od dzielnicy głównie, fajna komunikacja i generalnie fajny klimacik, taki śródziemnomorski, więc 8 na 10 będzie w porządku. A atrakcje to tak szczerze dałbym 5 na 10, ale to dlatego, bo wszystko skupia się wokół starożytności, a też nie każdy lubi taki styl i poza tymi różnymi kościołami, świątyniami to za bardzo nie ma co oglądać. Kategoria jedzenie. To jedzenie oceniam swoim zdaniem 5 na 10, ale możemy to skrócić do 1 na 2, żeby ładniej brzmiało. Dlaczego tak nisko? Bo szczerze mówiąc nie jestem fanem tego typu kuchni. Ani to taka włoska, ani turecka, taka trochę niezdecydowana kuchnia, że nie wie, w którą stronę pójść i mamy to i to, a ani to, ani to nie jest w 100% tak dobre jak włoska i turecka sama w sobie. Mam nadzieję, że dobrze to wytłumaczyłem. A jeszcze można sobie fajnie ocenić jedną kategorię, czyli ludzie. Ludzie całkiem mili, dałem takie 7 na 10. To Grecy bardzo fajnie, szybko się denerwują i to tak ciekawie się ogląda. Na przykład przechodząc przez ulicę potrafią zatrzymać ruch i kierowca z przechodniem potrafią się kłócić między sobą. Ale poza tym to pozytywnie, wszyscy są raczej mili. Znajomość tam angielskiego jest też tak powiedzmy w porządku, więc można się dogadać spokojnie wszędzie. No i to tyle z tej oceny, nie wiem, pewnie gdzieś na ekranie się jakaś średnia pojawi i co, pewnie jak gdzieś jeszcze będą jakieś inne vlogi z innych miejsc, to będziemy też robić taką ocenę i będzie można fajnie sobie porównać wtedy różne miasta albo miejsca. No, tak jak właśnie napisałem, zostawcie subskrypcję, lajka, komentarz i co byście chcieli jeszcze zobaczyć na tym kanale. Super!